Cześć Wam, moi drodzy, z tej strony Dawid. Po raz kolejny widzimy się na mapie Zielonka. Tak jak widzicie, nowe gospodarstwo. Nadal lipiec, także działamy wciąż ze żniwami. Co wydarzyło się od ostatniego odcinka? Trzeba Wam trochę poopowiadać, bo inwestycji rozwojowych było dość sporo i zaczynamy od tego, co wydarzyło się na gospodarstwie. Tak jak widzicie, powstały tutaj dwie wiaty, które będą miały za zadanie właśnie, w których będziemy przechowywać te nasze kombajny, pewnie nowy sprzęt, który się będzie pojawiał też. No a skoro tego pola trochę ukradliśmy, no to tutaj wykupiliśmy kolejne pole za naszym gospodarstwem i już mamy zaorane. Co się wydarzyło dalej? Postawiliśmy silos na kiszonkę. No bo jakby nie patrzeć, ta kiszonka coraz, skoro chcemy iść w nasze krowy, to kiszonka będzie się musiała tu pojawić, więc skoro już i tak zabieraliśmy tu kawałek pola, to poleciałem dalej. Tutaj nowy nabytek, który się pojawił, żeby ułatwić nam pracę. Ten pług talerzowy stary, który mieliśmy 2,5 metra, zamieniliśmy na taki drapak, że tak powiem, jedziemy tym na głęboko, niemalże przeorujemy ziemię, więc na spokojnie mamy dwa razy szerszy, można to nazwać pług, aczkolwiek wiadomo, że to bezpośrednio pług nie jest. Dobra, to tutaj mamy tyle. Już zaczęliśmy korzystać z wiaty, garażu, czy jak to nazwać, na słomę. Bardzo ładnie nam się tu wpasowuje, tak jak widzicie, 32 kostki już są. Dzisiaj będziemy dopracowywać kolejne, zwozić, więc to na pewno będzie pokazane. No ale tak jak widzicie, tutaj w tle pojawiło się coś nowego. Stwierdziłem, że skoro na razie nie mam jak pójść w więcej krów, czy też w konie, no to sobie nad tą rzeczką postawimy owieczki. No i tak jak pomyślałem, tak zrobiłem. Owieczki zostały przewiezione z tamtego zagonu. A co za tym idzie, skoro mamy więcej owiec, no to zainwestowaliśmy w końcu w pierwszą produkcję na tej mapie. Będziemy robili tkaniny. Póki co myślę, że na tkaninach skończymy, nie będziemy szli w produkcję ubrań, nie na tej mapie, ale myślę, że już na tkaninach zarobimy lepiej niż bezpośrednio na Na wełnie. No tak czy inaczej tutaj między innymi mamy to całe pole. Tutaj będzie pewnie zaorane. Założymy jakąś uprawę. Będziemy uprawiali to samo co tutaj będziemy to traktować jako jedno pole. Tak trochę inaczej, nie żeby gdzieś tam zawsze w rogu były budynki, a pole obok, tylko zrobiliśmy tutaj tak, że postawiona jest w sumie wiatka dla owiec i tutaj taka stodółka, żeby się mogły schować, jakby im było za zimno. No, tylko czemu one przenikają przez to? No trochę smutno, ale dobra, jakoś sobie może z tym poradzimy. Prąd podciągnięty? Halo, czemu mnie tu zblokowało? Dobra, trochę zwolnić trzeba. No halo, co jest z prądem? A, R-ka tu nie, no proszę, nawet się świeci, więc w razie czego będą miały owieczki gdzie siedzieć, to zostawiamy otwarte. No i dobra, tu jak widzicie naprasowane trawy, tutaj skoszone pole, które kupiliśmy, po prostu to co było, to skosiliśmy, żeby nie było problemu. Tutaj obkosiliśmy, tu chyba soja jest. Tak trochę to, że tak powiem, obkosiliśmy dookoła. Będziemy to też na pewno powiększać. Co drugie jabłuszko będzie w tym w rowie, w rzeczce? Obstawiam, że już nie, ale przebiegnijmy się jeszcze. Dobra, nie ma sensu tu na to czasu tracić. Lecimy do naszej dzisiejszej roboty. Czy coś się jeszcze wydarzyło po drodze? Pole, zresztą będziemy jechać, będziemy opowiadać. Także tak jak mówiłem, lecimy sobie prasować w tym odcinku. Coś cyknęło. Jak będzie jakaś fajna promocja, nie, dobra, takiego ciągnika nie będziemy kupować. Tak jak mówiłem, no tutaj troszeczkę mi się wjechało w kukurydzę, no ale tego nie przeskoczymy. Tak wyszło, musimy z tym żyć. Dobra, tu pole mamy ogarnięte, tamto pole mamy oj, sąsiadowi wjechałem. Chyba ogarnięte, na pewno mamy zebrane i sprasowane tam. Lecimy sobie tutaj koło starego gospodarstwa. Póki co nikt się po nie nie zgłosił, tak czy inaczej jest już wystawione. Wystawiłem to za 100 tysięcy, jak ktoś będzie chciał za 70, to też puszczę. Ale póki co cicho, nie mówimy nikomu, że jestem skłonny tak nisko zejść. Dobra, lecimy sobie najpierw poprasować, potem polecimy, poprasujemy, zbierzemy, polecimy pewnie pouprawiać. Pokażę wam, jak się sprawuje ten nowy drapak na jakimś większym polu. Fajnie, bo on chyba się... Wow, aha, dużo łatwiej się prasuje, jak jest opuszczony. Jeśli dobrze pamiętam, to jakieś 15, chyba 15 na godzinę lecimy tym drapakiem. No on jest, ma cienkie te zęby, więc żeby przerzucić tą ziemię, musimy mimo wszystko gdzieś nadrobić to prędkością. No i powiem wam szczerze, tam jeszcze koło obory, tam gdzie jest jeszcze wolny plac między oborą a jak to się nazywa? A silosem na kiszonkę, tam będę chciał chyba postawić jakieś szklarnie. Mam nadzieję, że coś będzie pasowało fajne, tam jest nasłonecznione miejsce, nie będzie żadnego cienia. Tutaj mieliśmy trochę cienia od tych drzew, wiadomo, że nie było to Bóg wie ile, ale zawsze coś tam tego cienia dawało. Tam będziemy mieli pełne słońce. A to, o czym nie powiedziałem, to o tym, że tamta jedna z wiat, które powstały na gospodarstwie, ma możliwość zbioru deszczówki, więc połączyliśmy tam rynny, będziemy zbierali deszczówkę, będziemy mieli po prostu darmową wodę. Co się jeszcze wydarzyło tutaj, jako że wywiozłem stąd wszystkie owce niemalże, w sensie zostawiłem, <clears throat> że tak powiem, dwa najmłodsze mioty. Zostało ich tu... <coughs> Przepraszam bardzo, zostało ich, tak jak widzicie, tutaj 8. One tutaj mają pokarm, sorry, tu mają pokarm, jeszcze tego sporo zostało. Tutaj jeszcze mają w tym pomieszczeniu jeszcze mają kilka belek bodajże siana, więc tu w razie czego jest czym karmić, nie ma problemu. I tak jak widzicie, sprzedałem jednak tego blaszaka, nie ma sensu tego trzymać, pakować, skoro i tak powoli tą hodowlę tutaj wygaszamy. Oj kurczę, tu zapomniałem to zebrać. Dobra, zobaczymy, jak się wyrobimy, to zbierzemy. A nie, to najwyżej skończy się na tym, że będę zbierał trawę, czy tam kiszonkę już w zasadzie w tym momencie w sierpniu. Mniejsza o to, przeżyjemy jakoś, mamy tego póki co wystarczająco. W ogóle mam wrażenie, że te owce bardzo mało jedzą i chyba będę zwiększał to gdzieś w tym Enhanced Animal System, żeby mimo wszystko brały to bardziej realnie. <clears throat> Bo o ile kury, które mam w tym momencie, zjadają mi chyba ze 60 tysięcy litrów. Dobrze pamiętam. Kury właśnie 61 tysięcy litrów. Jest ich 100, 200, 340, tam 350, to już prawie wszystkie mamy chyba, bo chyba tyle się może zmieścić. One zjadają 60 tysięcy litrów. No, także tu została mi jedna owca, 7 baranów, więc rozwoju wielkiego w tym małej zagrodzie nie będzie. Ale tak jak widzicie, 120 litrów na 8 owiec. No to wychodzi ile? 120 na 8, 20, nie, nawet nie 20 litrów dziennie, więc to jest według mnie bardzo mało. 120 dzielone Dzielone na 8 to jest 15 litrów. Wydaje mi się, że one spokojnie jakieś, nie wiem, ze 30 litrów tego pożywienia by mogły dziennie zjeść. Ewentualnie zerknę, jak to wygląda w jakimś, no to pewnie w internecie jest jakieś średnie spożycie pokarmu przez zwierzęta. Nie wierzę, że nie. Myślę, że ktoś to badał, więc można to w miarę realnie ustawić. No bo tak jak widzieliście, jedne jedzą 1400 litrów przez cały rok, drugie jedzą 3900, więc ja tego siana bym się w życiu nie pozbył. To coś mi się od początku się wydawało, że jest nie halo, ale nie sądziłem, że aż takie niedociągnięcia tutaj są. Przyznam szczerze, sam coś tam zmieniałem, aczkolwiek nie wydawało mi się, że na tak niskie wartości, więc muszę zerknąć, o co tam chodzi. Zobaczymy, pomyślimy, pozmieniamy. Druga sprawa, nie wiem, czy ja mam takie wrażenie, czy ogólnie tutaj ziemia na tej mapie jest strasznie tania. Już chyba ostatnio o tym mówiłem, no ale kurczę, nie daje mi to spokoju. No za 20 tysięcy kupujemy kolejne pół hektara i w zasadzie można się tu rozwijać w nieskończoność za bardzo drobną kasę, więc no to też jest coś, co mimo wszystko no sprawia, że ta rozrywka nie jest taka wciągająca, no bo jak wiem, że za chwilę i tak mi będzie stać na coś nowego, no to w zasadzie wiem, że sobie znowu coś kupię i tak dalej. Nie muszę jakoś super myśleć nad tym, na co wydam te pieniądze, a co za tym idzie, no może się to po prostu zrobić niestety nudne, no ale patrząc na to, jak w tym momencie zacząłem się rozwijać, czyli mamy piąty sezon, myślę, że za chwilę będę w stanie kupić naprawdę duże maszyny, więc obstawiam, że jak dociągnę tutaj do 10. sezonu, to będzie tak czy inaczej dużo i mimo wszystko chyba trzeba będzie tą mapę zakończyć, poszukać czegoś, co jest bardziej wymagające. Powiedzmy, mam już jakiś pomysł na inną serię, jak to rozwiązać, co tutaj pokazać. Zobaczymy tylko, na jakiej mapie. Mam nadzieję, że w końcu wyjdzie ta mapa, którą projektuje Riot. Nie pamiętam, z kim on to składa, ale u niego na streamach czasem widać. Jest chyba, robił nawet chyba work in progressy i to jest mapa, która mi się bardzo podobała. Mam nadzieję, on, patrząc na jego dwie poprzednie mapy, raczej powinno być, że tak powiem, powinna być przyjemna do gry. Także myślę, że jeśli okazałoby się, że ta mapa wyjdzie właśnie mniej więcej tak, jak ja będę chciał tutaj kończyć, no to byłoby idealnie. Najwyżej sobie zrobię, nie wiem, chwilę przerwy, żeby też nie było, że non-stop gram w farminga, jest parę innych gier do ogrania, zobaczę, czy mi się będzie chciało to nagrywać, czy sobie po prostu wychilluję przy <clears throat> Przy grze solo, bez nagrywek, po prostu, żeby się trochę odmurzyć. No i przyznam szczerze, myślałem, że troszeczkę szybciej będzie szło to prasowanie, także zbiór sobie pewnie już zrobimy poza odcinkiem, a tutaj jeszcze dzisiaj będę chciał pokazać, tak jak mówię, małe tam <clears throat> obróbkę tego pola za sklepem, że tak powiem. Tam sobie wrzucimy naszego starego Fiatka z tym nowym drapakiem, pługiem, kultywatorem, czy jak to nazwać, żeby też troszkę zruszyć tą ziemię, żeby nie trzeba było po raz kolejny tam pryskać. Mimo wszystko gdzieś też bym chciał z tego pryskania zejść. Zobaczymy, czy się to uda. Może uda się kupić sprzęt, który będzie miał tą dawkę, to się chyba dawka precyzyjna nazywa, czy jakoś tak, że on pryska tylko w miejscach, w których są chwasty. No a co za tym idzie, znowu by nam gdzieś ta ocena środowiskowa wzrosła. No i powiem wam, że chyba sobie dojadę w tom i z powrotem i mimo wszystko przerzucę się na tego Fiata, żeby chociaż trochę pojeździć tam. Wiadomo, że nie będę was zanudzał. No w sumie trochę was będę zanudzał samym jeżdżeniem, no ale chociaż zmienimy osprzęt. Szkoda, że tutaj do prasowania słomy nie da się zatrudnić pracownika, chociaż nie ukrywam, że pracownicy, lekko mówiąc, są czasem denerwujący, jeśli chodzi o pracę. Nie wiem dlaczego ani z tym pługiem talerzowym, który miałem, ani z tym drapakiem, który mam teraz, pracownicy nie potrafią sobie poradzić. Zaczynają głupieć przy jeżdżeniu i po prostu jest to już w tym momencie upierdliwe. Dobra, czy tym nie? Wrzucimy sobie naszego staruszka. Gdzie ten staruszek jest? Tu. Tylko podepniemy się pod to wypnij. Podepniemy się pod nasz drapak, że tak to ujmę. Tutaj będziemy siali kukurydzę na tym długim polu poza, że tak powiem, obok obory. Będzie, jeśli dobrze pamiętam, rzepak chyba? Tak, 76, więc tam jest rzepak. No także na sierpniu będziemy mieli znowu siewy. Zostało mi te 70 parę tysięcy i nie ukrywam, że korci mnie pójście tutaj w rozwiązanie takie, że kupię sobie normalny siewnik do W sensie siewnik uprawowy do, że tak powiem, normalnego zboża, a do kukurydzy póki co zostanie ten, który jest, a za sezon 2 wymienimy też siewnik do kukurydzy właśnie po to, żeby nie musieć pod wszystko uprawiać oddzielnie, tylko żeby mimo wszystko gdzieś no przyspieszyć też tą pracę, tak? No bo wiadomo, że można to wszystko jeździć, uprawiać powoli, tylko że wtedy trzeba mieć o czym gadać, a no nie ukrywajmy, będąc samemu na takim sejwie, no ja was po prostu w tym swoim gadaniem wciąż w tych samych tematach po prostu jestem w stanie zanudzić. Dlatego też chcę iść w te wszystkie inwestycje. Powoli myślę, <clears throat> czy tą kiszonkę, którą będę chciał robić tam w tym silosie, czy będę robił po prostu z trawy, czy mimo wszystko iść tutaj w... No i pięknie opuszczamy. Czy iść sobie w zatrudnianie jakiegoś chopka, co by mi pojeździł sieczkarnią i kukurydzę po prostu w jakimś stopniu przeznaczać na tą kiszonkę. Korci mnie też postawienie takiego stacjonarnego mieszadła do jedzenia dla krów. Myślę tylko, jak to wtedy wyładowywać w oborze po prostu. Dobra, podnieśmy, żeby nie wygiąć tego i <clears throat> jedźmy dalej. Więc możliwe, że któryś w końcu z ciągników otrzyma ładowacz czołowy, albo jeśli nie, no to po prostu pójdziemy w jakąś małą przyczepkę z bocznym wyładunkiem, która byłaby w stanie wrzucać właśnie jedzenie naszym krówkom. Także no pomysłów jest, że tak powiem, elementów dróg, które możemy pójść w ten rozwój. No tylko tak jak mówię, przez to, że gram tutaj na łatwym, nie spodziewałem się, że tak tanie będą te pola i tak dalej, no to no powoli się to zaczyna nudzić, tak? Jakbym od początku wiedział, że tutaj te pola są takie tanie wszystkie, no jakbym to sprawdził, nie ukrywajmy, nie sprawdziłem po prostu wcześniej, no to też by to inaczej pewnie wyglądało. Ustawiłbym sobie poziom trudności albo na normalny, albo w ogóle na trudny, żeby tylko jak najbardziej stworzyć tę rozgrywkę ciekawą, no bo też na pewno dużo wolniej bym się tutaj rozwijał wtedy. Ale co za tym idzie, może byłoby to akurat dobre. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie ma co, że tak powiem, za wcześnie zakładać, że zaraz będziemy to kończyć.
Ale tak jak mówię, no coś gdzieś trzeba robić, bo na samym jeżdżeniu po prostu nie zbudujemy tutaj kontentu chciał, nie chciał, tak? Więc tak jak widzicie, no tutaj nowy sprzęt, no fajna sarenka nam wyskoczyła, szkoda, że z środka płotu. Nowy sprzęt na pewno nam przyspieszy tę robotę. Raz, że tworzenie pól będzie wygodniejsze, dwa, że tak jak widzicie, na głęboko przerobiona ziemia, w końcu nie mamy tego ścierniska zostawionego. Wiadomo, że to też miało gdzieś tam swój klimat, co nie zmienia faktu, że mimo wszystko fajnie jak... Ojej, ojej, wróć. Fajnie jak czasem się to ściernisko dobrze przemieli i po prostu zboża mają, że tak powiem, świeżą ziemię, a nie to samo, co miały w zeszłym roku. No i dobra, no w tym momencie chyba odcinek wyjdzie nam delikatnie krótszy niż zazwyczaj, ale też ja nie chcę tutaj ciągnąć, że tak powiem, pustego tematu. No uprawa pola zbyt ambitna nie jest, ale zrobić to trzeba i wie to w zasadzie każdy, kto gdzieś tam styczność z wsią miał. Także mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał, że spodobały wam się przebudowy, nabytki i droga, w którą idziemy, czyli właśnie w te tkaniny. A właśnie, coś czego nie powiedziałem, dlaczego poszedłem w tkaniny. Początkowo w ogóle miałem pomysł, żeby iść w młyn i przyznam szczerze, w ogóle myślałem, żeby kupić tutaj młyn, który jest na mapie, ale po pierwsze na niego popatrzyłem, no jest to młyn lekko mówiąc ogromny, więc to kupienie go byłoby, powiedzmy sobie szczerze, dziwne, jakby rolnik sam sobie kupił tak wielki młyn. A druga sprawa była taka, że jak już się przekonałem, że w sumie no czasem jest bogaty rolnik i jest w stanie coś takiego zrobić, no to okazało się, <laughs> że tego młyna się tak czy inaczej nie da kupić. Także stwierdziłem, że w młyn sobie pójdę, ale postawię go sobie za jakiś sezon 2. W ogóle bardzo możliwe, że skończy się na tym, że będę miał 4 albo 5 gatunków zwierząt. W ogóle jakbym miał wszystkie gatunki, to już było w ogóle złoto. Bo znalazłem bardzo fajny młyn, z którego odpady są przetwarzane na paszę dla świń. Więc doszedłbym do etapu, gdzie raz, że zarabiałbym na mące, którą wytwarzam w młynie, to a dwa zarabiałbym po prostu na Na świnkach, które, no kurczę, jak to mówią, żarłyby odpadki, ale by coś z tego było, także nie mówię, że nie, zobaczę na czym to stanie, no też mówię, tak jak mówię, myślę ciągle o tym, żeby w miarę odświeżać tą hodowlę owiec, które mam, no tam niektóre już się zbliżają do tego wieku około 5 lat. Myślę, że te 5, 6, może trochę dłużej posiedzą. Miałem w ogóle na początku myśl, żeby takie 3-letnie czy 5-letnie wyrzucać, znaczy wyrzucać, sprzedawać <clears throat> i pozwalać się rodzić młodym, ale myślę, że takie 6 czy 7-letnie też powinny być ok. Jeszcze w sumie to też sobie sprawdzę gdzieś, czy jak wygląda w ogóle rozwój owiec i kiedy one dają najwięcej wełny. Dobra, tak czy inaczej ja nie przedłużam. Dzięki za to, że obejrzeliście ten odcinek. Mam nadzieję, że zostawicie coś po sobie. Ja działam dalej, przygotowuję kolejny odcinek, postaram się go też jak najszybciej nagrać, jak najszybciej wrzucić. Dzięki za to, że byliście. Do zobaczenia na kolejnym odcinku. Sprawdźcie poprzednie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć wam. Na razie.